Myślę, że wszyscy Polacy.
Zawiliński Piotr, ATV Polska, Stowarzyszenie Grupa 4x4. Nowski Maciej, Gdańsk Automoto.
I wystartował ten duet, a i w tym przypadku czuje i Xavier Panseri, Krzysztof Hołowczyc. Ten rajd jest absolutnie wyjątkową imprezą dla siebie. Dąbrowski, Jacek Czach, załoga Władimir Wasiliew i Konstantin Żilcow. Triumfator rajdu Dakar. A więc Nasser Al-Attiyah i Mathieu Baumel.
First thing, we need to enjoy, and second.
Że specjalną nagrodę dla triumfu.
To dla mnie wyjątkowy rajd, bo ostatni w mojej karierze. Ale szczególnie dziękuję Svenowi, bo w ciężkim momencie, kiedy nie miałem jak jechać, Sven powiedział: jesteś u mnie, będziesz jeździł.
Sven Quandt, proszę Państwa, to jest twórca, szef najpotężniejszego zespołu w rajdach terenowych.
Baja Poland, najlepsze trasy i organizacja. Liczba załóg, konkurencja, poziom światowy.